Szanowni Państwo, myślę, że wszyscy odczuwamy, że tak właśnie powinno być. Troska o Westerplatte powinna łączyć, a nie dzielić. Troska o upamiętnienie tego miejsca, które jest ważnym symbolem polskiej świadomości. Zawsze na to wskazywałem, że Polacy pytani o to, z jakimi miejscami geograficznymi kojarzą II wojnę światową, dramat II wojny światowej, na pierwszym miejscu wskazują Auschwitz-Birkenau, co wydaje się zrozumiałe, ale na drugim miejscu właśnie Westerplatte, co pokazuje znaczenie i rangę tego symbolu. I tak właśnie powinno być, że powinniśmy o to miejsce się wspólnie troszczyć ponad wszelkimi podziałami i każdy szczebel władzy publicznej powinien to czynić. Tak dzisiaj robimy. Cieszę się z tej inicjatywy, którą podjął dyrektor Muzeum II Wojny Światowej Karol Nawrocki i kierownik oddziału Muzeum Westerplatte i Wojny Obronnej 39 Mariusz Wójtowicz-Podhorski, którego też dzisiaj tutaj obecnego witamy, że tę inicjatywę 2 lata temu podjęli, żeby właśnie uruchomić też Muzeum na wodzie, już płynąc na Westerplatte tutaj z centrum pięknego Gdańska, z pobliża Muzeum II Wojny Światowej, już tę opowieść uruchomić. Opowieść o historii Portu Gdańskiego, opowieść o Westerplatte na wodzie. Ministerstwo w takich sprawach jest hojne. Muszę się pochwalić, że na ten projekt przeznaczyliśmy 1 000 000 złotych i to dowód na to, że nie będziemy żałować na pamięć o tak kluczowym miejscu dla polskiej pamięci, dla polskiej polityki historycznej, jaką jest Westerplatte. W czasie ostatnich dyskusji, które się toczą w sprawie budowy Muzeum Plenerowego, też mówiliśmy o tym, że chcemy przeznaczyć na to 150 milionów złotych. Taki jest szacunek, żeby to muzeum zbudować. To jest dowód na to, że poważnie podchodzimy do tego zadania, żeby wreszcie takie muzeum plenerowe na Westerplatte powstało. Myślę, że zarówno inauguracja tego dzisiejszego projektu Muzeum na wodzie, jak i Muzeum Plenerowego, który będzie gotowy za kilka lat, połączy nas wszystkich i wszyscy będziemy z tego dumni i mimo pewnych kontrowersji, napięć, które niepotrzebnych, które w ostatnich tygodniach obserwujemy, wszyscy będziemy sobie po prostu wzajemnie dziękować, że dokonaliśmy wielkiego dzieła. Wszystkie władze, wszystkie szczeble władzy publicznej będziemy sobie wzajemnie tego dziękować. Dziękuję bardzo.